Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to jest e, gra Smite i taki mój pierwszy, pierwszy odcinek już z gry z e, przeciwnikami w postaci graczy. Już nie komputer, już nie ple, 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 tylko już normalna gra. Także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Dobra, moi drodzy, zgodnie z obietnicą, tak jak i w pierwszym filmie, i w drugim, tym ble, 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 co tam tyle gadałem, dwadzieścia minut, jedziemy sobie tutaj już z grami. Ja na początek zagram sobie normalnego takiego Conquesta. Nie Conquesta. Conquesta. Nie. Zaraz, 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 bo już tutaj kurczę się gubię w tych trybach. Solo up, bla, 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 this movie, bla, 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 bla. I tak mam dwie minuty jeszcze. Domination, Assault, bla, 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 bla. Arena. Tak, Conquesta zwykłego pięć na pięć, trzy linie e, sobie tutaj zrobię i, i, i widzimy się już w grze. Tutaj dwie minuty zostały. Ja oczywiście zrobię skok i będziemy już tutaj widzieć się w, w, w wyborze bohatera. Także zapraszam. Jeszcze tutaj podczas tego ekranu wczytywania szybko tylko wam powiem, że jeżeli tutaj oczekujecie te dwie trzy minuty na grę, to nie musicie się martwić, możecie sobie zminimalizować. Jak znajdzie wam grę, to tutaj w trayu wyskakuje powiadomienie, taka duża ramka tutaj nad zegareczkiem w prawym dolnym rogu wyskakuje, że Smite has found your game, czy coś takiego. Także tutaj nie musicie się martwić, że wam gra przepadnie czy coś, minimalizujecie, robicie sobie coś tam w necie i nie ma problemu, także no dobra, czekamy. No, tak jak mówiłem, wyczekujemy, akceptujemy i teraz match invite dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, czyli po prostu czekamy, aż wszyscy zaakceptują i zaraz przeniesie nas do tego ekranu, gdzie wybieramy sobie naszego boga. I tam ja już mam oczywiście swojego boga, którego sobie zakupiłem. Jest to Ao Kuang, taki smoczek, on jest magiem długodystansowym, super pusher, naprawdę polecam. Ja tutaj napiszę tylko, że na mitku będę, bo, bo mi to pasi. Oczywiście auto level skills, auto level items, ja sobie tego nie biorę. Sam chcę decydować sobie, które skille chcę levelować, a tak samo jest z itemkami, tak?
Także tak, okej. Ja tutaj nie, nie będę czatu ten yy, się przejmował. I tutaj tak, wszyscy wybierają, każdy lock-in, kto zalokuje, tutaj po ścianę mu się przesuwa, wszystko super. czterdzieści sekund i zaczynamy, jazda jest, także myślę, że widzimy się już w grze. Tak, i tutaj przez te ostatnie dziesięć sekund możemy zrobić sobie wgląd w e, bohaterów, bogów przeciwnika, także będziemy wiedzieli, z kim mamy do czynienia. Zresztą tak samo tutaj w tym ekranie e, wczytywania. Tutaj nie ma żadnych pasków, żadnych procent, po prostu komu się wczyta, ten tutaj pod... O, mi na przykład taki tutaj dźwięk się pojawił. E, Ten tutaj pod tym swoim e, bohaterem ma... Już muszę pokazywać palcem, albowiem wyłączył mi się kursor myszy, bo tutaj jak wiecie nie ma kursora takiego jak w innych grach tego typu, tylko wszystko jest sterowane. O, dobra, już wszystko widzimy. Okej, okej, ja tutaj już po prostu sobie e, będę się buty do przywracania many i upgrade'ujemy, żeby przywracało nam życie. I lecimy sobie na swoją linię. Ja teraz już pozwoliłem sobie przenieść kamerkę na lewą stronę, bo tutaj są tylko e, miniaturki od bohaterów.
An enemy has left the game.
O, enemy has left the game. E, bardzo jest nam to na rękę, albowiem wyszedł Hebo, nie wiem co to za bóg. Dobra, ja jestem już na swojej środkowej linii. E, tutaj, o, tutaj jest lewa linia, środkowa, prawa. Jeżeli chcecie pingać po mapie, to wciskacie sobie K i tutaj można już sobie wtedy pingać, jak gra się rozpocznie. Także tutaj jeszcze trzydzieści sekund zostało. Tak, dobrze ja mówię? Dobrze, zaraz zresztą jeszcze teraz sprawdzę. Tak to wygląda. Już jestem tutaj troszeczkę bardziej doświadczony niż w tej pierwszej mojej grze, którą rozegrałem z komputerem. Statystyki mamy tutaj na dole, po lewej stronie. To jest tutaj w tym miejscu. A nie, dobra, nie K, tylko tabem, tabem, tak jak mamy tą linię tutaj, linię, co ja gadam, statystyki nasze i naszych przeciwników, to teraz możemy sobie tutaj po mapie klikać, o, pyk, i jest wszystko git.
An enemy has returned.
Oni tutaj y, próbują zrobić pewnie jakąś pułapkę na naszych przeciwników. No, tak mi się wydaje, takich widzę przez ściany. Dobra, dobra. Tutaj jak widzimy możemy robić takie właśnie komentarze naszych bohaterów. Ja jeszcze tego sobie nie ogarnąłem. Ja po prostu jak kogoś nie widzę na linii, to piszę na czacie, że kogoś nie ma i jest, jest ten. Chociaż nie wiem, czy ten czat to przypadkiem nie jest jakiś czat ogólny. Ja tutaj już biłem level. Jak widzicie, tutaj to moje tornado to jest super, super skill do e, puszowania. On naprawdę świetnie puszuje. A że tutaj nie ma mojego przeciwnika na linii, to ja bez żadnych tutaj, mm, bez zastanowienia będę sobie na tej linii siedział e, bez oporów, żeby zdobywać e, łatwe doświadczenie, łatwe złoto, szybciutko sobie tutaj levelować, bez żadnych problemów. Przy okazji będę miał cały czas kontrolę wzrokową na mapie, czy przypadkiem tutaj nie dzieją się jakieś rzeczy w stylu właśnie jakichś tutaj zasadzek, ganków i tym podobnych rzeczy. Ja tutaj będę sobie skrupulatnie tą wieżę męczył. Mój skill jest naprawdę fajny. Kto wlizie w to tornado, automatycznie na nim pojawiają się takie mniejsze tornada i przez to dostaje takiego, można nazwać to dota, dzięki czemu przywrócimy sobie manę, dzięki czemu właśnie jest to super, super bohater, jeżeli chodzi o push. No tutaj jest jeszcze większe ułatwienie ze względu na to, że e, o kurczę, widzicie, zagapiłem się. Cały czas trzeba mieć cały czas trzeba mieć pod kontrolą tą mapę. Ja się tutaj zagapiłem nieco i prawie dałem się zgankować, ale na szczęście on przyszedł tutaj sam. I tutaj już mogę czwarty skill sobie rozdać. I teraz zwróćcie uwagę. O, w ten sposób trzeba tutaj celować, bo tutaj wszyscy cały czas się ruszają na boki i oczywiście e, im więcej się ruszamy, czyli im więcej chodzimy na boki i tak dalej, to po prostu wolniutko ta nasza postać się, się rusza, a jak jedziemy po prostu... O, tutaj chyba się już pożegna z życiem. Zgadza się. Dobra. E... Najlepiej jest po prostu tutaj sterować myszką, a cały czas biegać do przodu. Wtedy nasza postać będzie się najszybciej ruszać. To już też sobie odkryłem. E, także korzystajcie sobie z tego mojego doświadczenia. Tutaj on użył teleportu. Ale widzicie, jest spora przewaga doświadczenia, albowiem Ja już mam szósty level, a on dopiero piąty. O, żeby szybciej uciekać, to lecimy w tą stronę i wtedy niestety nie widać, co się dzieje za nami. Dlatego musimy mieć nadzieję, że dzieją się same dobre rzeczy. Dobra, jest już manę, przywracamy naszym G. O, nie trafiłem ani jednym, ani drugim. Niestety, tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o tą grę. Albo trafiamy, albo nie trafiamy. Ja tutaj będę się starał. O, powinno... Dobra, przejęło go. Znaczy, trzeba tam stać, nie wiem ile dokładnie, w tym wirze, ale wystarczy, że się stanie dosłownie na chwilę. Kurczę, widzicie? Już swoje ulti, ulti, skill pod czwórką, no ulti, umówmy się, że to będziemy nazywać tym ulti, ultimate. E, zmarnowałem, tak? Nie pocelowałem. A jeżeli bym to zrobił, to na pewno bym go uśmiercił. Oni tu już się zmawiają na middle lane, czyli tutaj już będą coś tutaj chcieli gankować. Tam już się czają. Nie wiem, jak oni tutaj, kurczę, robią te ogłuszenia. Jeszcze się nie ogarnąłem w tej kwestii, ale będę musiał to zrobić. Jeszcze myślałem, że tutaj trzeba coś pomóc. Myślę, że pożegnamy się już z tą wieżą. Nie. Okej, to jest. Korzystam sobie tą luźniejszą część gry i omówię szybko skille mojego e, boga. Pierwszy skill to taki podmuch, jak już widzieliście, takie coś. Drugi skill ja go na razie nie rozdaję, bo to jest zwykłe przyspieszenie. On mi po prostu daje e, takiego buffa i ja po prostu dzięki temu szybciej biegam. I to w zależności od wielkości levelu, tym szybciej biegamy. Trzeci skill to, jak widzicie, już to jest to tornado. On jest naprawdę mega, robi kupę obrażeń w dalszych, na dalszych levelach. Teraz widzicie, tutaj każdemu zadaje mniej więcej po trzydzieści osiem, trzydzieści siedem obrażeń na, na sekundę, a później to jest już około stu, stu, także to już jest sporo.
Okej, widzę. O właśnie. To był Loki, czyli bohater, e, Bóg znikający, którego rolą jest właśnie takie zaskakiwanie przeciwnika. O, to, to dokładnie. Ja teraz podejrzewam, że się nie uda mi uciec, a niestety zgankowali mnie. Oczywiście tutaj mi pisali na czacie, ale ja e, albo się skupiam na gadaniu i tłumaczeniu, albo na graniu. I tak to właśnie wygląda. I wchodzimy do sklepiku. Ja tutaj już troszeczkę mam zaoszczędzonych pieniążków. Mogę sobie kupić od razu ten item, ale ja tutaj wolę zainwestować w kilka różnych. I, i, i jeszcze dorzucimy sobie potki. Ok. I możemy wyruszać na batalię. Jak to tam wygląda? U mnie jest spoko na linii. Statystyki. A statystyki są na górze. Jest siedem do trzech dla naszej drużyny. Ja tutaj troszeczkę odpuszuję swoją linię i myślę, że już pójdę na inne linie pomóc troszeczkę, bo ja tutaj z racji, że jestem sam na linii, to mam e, tą przewagę w doświadczeniu, tak? Zdobywam e, je sam, z nikim nie muszę się tutaj dzielić punktami, ale widzę, że moi pobratyńcy z drużyny też sobie bardzo dobrze radzą, jeżeli chodzi o level. No i co ty możesz? Oj, coś tam możesz. Okej, udało się. Troszeczkę z tym ulti... Z cholera, Ram nie dosięgnął swoim ulti. Troszeczkę sfailowałem z tym ulti. Jak widzicie, ciężko jest tutaj pocelować, bo tutaj tego mojego smoka lecącego zdradza ten ryk. O, i tutaj to jest fajne, możemy sobie lewym przyciskiem myszy przełączać się pomiędzy naszymi ziomkami z drużyny i zobaczyć, co tam u nich ciekawego, co porabiają. Okej, w tym czasie ja sobie tutaj... Ja kupuję na razie recommended itemki, one mi jak najbardziej odpowiadają.
są takie dosyć dobrze dobrane. Przynajmniej w przypadku tego boga, nie wiem jak w przypadku innych, bo nie miałem zbyt wiele możliwości, bo na razie grałem Ra i tym smokiem, no i tam po razie może jakimś Torem czy Odynem, e, także nie mogę się tu jeszcze za bardzo wypowiadać, czy te recommended itemki są dobre. Na początek na pewno są dobre, bo ja tutaj całkiem nieźle sobie radzę, mimo tego, że wybieram zazwyczaj te itemki polecane przez, przez komputer. O, to było bardzo szybkie zwycięstwo. Nie spodziewałem się, że się poddadzą, ale to nawet dobrze, bo będę miał szansę rozegrać kolejną grę. E, także to był taki, powiedzmy, króciutki wstępniaczek dla was. Mam nadzieję, że się podobało. I tutaj First Win of the Day, sto favor, levelu nie wbiłem. Ogólnie e, Total Experience dwieście czterdzieści, Total Favor e, dwadzieścia dwa e, plus e, sto za First Win of the Day, a to sześć to nie miałem pojęcia za co. Także tak to wygląda. Już e, udało mi się wbić pierwszy poziom mastery na moim Ao Kuangu, co daje mi łącznie mastery level dwa. Ok, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapominajcie zostawić łapki w górę, napisać komentarz oraz zasubskrybować mojego kanału po więcej materiałów. Pozdrawiam.